Z wnętrza naszej galerii dom, otoczony tymi przepięknymi pracami wspaniałych artystów, zapraszam Państwa do obejrzenia wyjątkowej wystawy zatytułowanej Jestem, która jest hołdem pamięci dedykowanej świętemu Janowi Pawłowi drugiemu z okazji setnej rocznicy jego urodzin. Galeria Dom stała się miejscem kolejnej niezwykłej opowieści. Tym razem dotyczy ona fundamentu. Podstawowej, nieprzemijalnie ważnej kwestii, jaką jest odwieczny dylemat i relacja stworzenia wobec wiecznego absolutu. Punktem wyjścia i kanwą, na której czterdziestu ośmiu artystów z całego kraju przedstawia swoje narracje, są cytaty z ksiąg Pisma Świętego, nieustanne objawienie, odwieczna historia zbawienia, radosna nowina dana człowiekowi przez Stwórcę. Językiem tych przedstawień jest malarstwo olejne i akrylowe, pastel, grafika, rysunek, instalacja malarska, rzeźba, fotografia, a także techniki własne autorów. To bardzo osobisty język. Tak różny, jak różne są osobowości artystów. Każde jednak przedstawienie jest wyjątkowe, piękne i prawdziwe. Zapraszam Państwa do wejścia w tę niezwykle ciekawą opowieść. Kiedy już, mamy nadzieję niebawem, nasz ośrodek będzie mógł być dla Was otwarty, zapraszam tutaj, do Galerii Dom. Zapraszam do obejrzenia tej pięknej wystawy. Do tego, by pozwolić się tej swoistej opowieści poprowadzić, pozwolić jej przeniknąć, by pozwolić się choć trochę odmienić. Serdecznie zapraszam Państwa na wystawę Jestem.
Księga Rodzaju. Niechaj się stanie światłość. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była zupełnym pustkowiem. Ciemność zalegała głębie wód, a tchnienie Boże unosiło się nad wodami. I rzekł Bóg: niech powstanie światło. I światło powstało. I widział Bóg, że dobre jest światło. I rozdzielił Bóg światłość i ciemność. I nazwał światło dniem, a ciemność nocą. I tak powstał wieczór i nastał poranek, dzień pierwszy.